Miarą wielkości miłości jest wielkość naszego przebaczenia tym, których kochamy, bo to po nim widać, ile jest w nas rzeczywistej miłości, właśnie w tych chwilach trudnych. Czy rzeczywiście mocno stoimy przy Panu, czy tylko się nam wydaje? Ta próba pochodzi od Boga, który sam wybacza nam nawet najgorsze zło. Nie musisz za mną przepadać, nie wymagam tego, to mi teoretycznie nie przeszkadza, bo swoim nieprzebaczeniem godzisz głównie i najpierw w swoją własną istotę. I tak jak przebaczysz swojemu bliźniemu, tak Bóg odpuści tobie wszystkie twoje grzechy. Przebaczajmy sobie.